Cześć kochani, witam Was e, serdecznie. Mam na imię Jagoda, e, z Jagodowa. E, tak nazywa się moja pracownia. Mm, dzisiejszy film przy, chciałabym Wam przybliżyć, przede wszystkim pokazać, powiedzieć, jak udekorować tort na roczek, tak? E, jak zabrać się do tego, co robimy, kiedy go zamawiamy, co robimy, kiedy pieczemy go w domu, jak go udekorować i co między innymi jest w przypadku tortów na roczek e, najważniejsze. E, Przygotowałam dla Was na dzisiaj e, torcik semi-naked, tak? Czyli o, o, ostatni trend, e, który bardzo wielu mamom, paniom się podoba. E, jest to biszkop, jest to tort, który prześwitują biszkopty, tak? Jest, jest utrzymany w klimacie leśnych, leśnych zwierzątek, czyli też e, temat bardzo chodliwy, temat, który, który jest bardzo wdzięczny, tak? Przede wszystkim dlatego, że jest uniwersalny. Co jest ważne przy zamawianiu tortu? Przede wszystkim pierwsze moje pytanie jest takie, na ile osób ten tort e, byście chcieli, tak? E, tort wyceniamy, dzielimy na porcje. Jedna porcja, jedna osoba. Wtedy też dostosowujemy wielkość tego tortu. Przede wszystkim, tu ważne, torty w Jagodowie są wysokie i o tym należy też pamiętać, że nie jest to standardowy tort z cukierni, który jest niski. Te torty są wysokie, kroimy je też inaczej i zawsze dostaniecie e, taką instrukcję. Jeżeli natomiast postanowicie sobie same ten tort upiec, co, do czego bardzo zachęcam, co jest bardzo fajną rzeczą, szczególnie jeżeli jest to tort na urodziny dziecka. Semi-naked, tak? Tak zwiemy, widać biszkopty, chcemy go zrobić w, w leśnym klimacie. Nic nie stoi, słuchajcie, na przeszkodzie, żeby użyć już gotowego topera, który tutaj widzicie. Super opcja. Mamy od razu e, i imię, pierwsze urodzinki, jak najbardziej. Rewelacyjną sprawą, no, którą wszyscy znają, tak? Jedni chcą, drudzy nie chcą. Ja polecam, to są świeczki. No oczywiście każdą świeczkę jesteście w stanie dobrać również do e, klimatu tortu, tak? Jedyneczka, bach, dmucha, ciocie, babcie się cieszą. Impreza jest super. Ja, żeby podrasować klimat, polecam Wam serdecznie fontanny, tak? Pamiętajcie oczywiście, żeby dopasować tą wielkość fontanny, no bo jak widzicie, tak, no ta fontanna to raczej nie bardzo, ale jeżeli macie większy tort, takie są świetne, palą się znacznie, yy, znacznie dłużej. No i efekt wejściowy tego tortu, czyli to, na czym nam zależy, bo nie ukrywajmy, każdy tort jest tą wisienką yy, podczas imprezy, tak? Tort towarzyszy Wam w każdym ważniejszym yy, elemencie, nie wiem, życia, imprezy i tak dalej. Także kiedy wjeżdża tort, każdy zapiera dech, każdy wstrzymuje oddech, każdy e, czeka na to, co tam na tym torcie będzie. Także e, fontanny są super opcją, też Wam polecam. E, I wybierajcie takie, żeby były pod, Żeby nie były większe niż tort, tak? Przede wszystkim preferujemy, jeżeli nie jest to tort trzypiętrowy, a, a jednopiętrowy, wybierzcie małe i jedno, bo dym, który powstanie, no, no goście przestaną ten tort widzieć, a będą widzieć i czuć tylko i wyłącznie dym. Jeszcze jedna fajna rzecz, słuchajcie, która się stała szalenie modna, a przede wszystkim uważam, że jest świetnym gestem, z którym wychodzimy do naszych gości, którzy jakby nie było przyjechali, coś tam temu szkrabowi sprezentowali. To jest naprawdę niewiele zachodu potrzeba, a nie jest to drogie. Przede wszystkim, słuchajcie, nie jest to drogie, a macie podziękowania dla gości, tak? Czyli no oczywiście każdy przyjeżdża, stół jest y, już ustawiony, wszystko pięknie wygląda i na każdym talerzyku układacie czekoladkę z podziękowaniem dla gości. Każdemu będzie miło. Jest to, uważam, gest, który, y, z którym wychodzimy do naszych gości, tak? Żeby podziękować i docenić to, że pojawili się i świętują razem z nami tą uroczystość. Kochani, wszelkie akcesoria, które użyliśmy w filmie, żeby Wam pokazać, jak ułatwicie sobie pracę nad tortem, e, znajdziecie na stronie sakramento kropka p l i bardzo Was zachęcam. Dzisiaj przedstawiłam Wam e, temat leśny, ale jest pełna paleta i pełen wybór e, rzeczy, które znajdziecie, czy dla chłopca, czy dla dziewczynki, czy właśnie uniwersalne, tak jak dzisiaj zobaczyliście na naszym filmie.